Na <clears throat> imię mam Wiesiek. No, ja, ja na początku powiem, to, że, że tak się, tak ten Bóg to wszystko układa, że ja, że ja po prostu nie wiem, nie wiem nieraz, co ja robię, nie? Ja tutaj właśnie kilka tygodni temu po tym mittingu zaprosiłem Janka na tą spikerkę, która wczoraj się odbyła. I tak, tak naprawdę nie wiedziałem, dla, dla, dlaczego to robię, nie? Ale, ale dzisiaj zrozumiałem, że tak naprawdę dopiero zrozumiałem to, nie? Bo ja jestem od piętnastu lat z kobietą, która też jest w tej, w tej wspólnocie. I, i kiedy kilka lat temu na kolanach ją poprosiłem o rękę, ona mi odmówiła. Dałem złoty pierścionek i powiedziałem, jak pójdę chlać, to ci zabiorę ten złoty pierścionek i pierwszego to jego przepiję, nie? Bo, bo nie mam pieniędzy, nie, nie stać mnie nawet na picie. A ona mówi, że, że to się nie oddaje. Ja mówię, jak po roku nie podejmiesz decyzji, to ci mogę zabrać, nie? Ale, ale niestety nie mogę. I słuchajcie, i, i wiecie, i, i ja, ja, ja właśnie dziś, dzisiaj to zrozumiałem, że ona jest mądrzejsza ode mnie, nie? Że ona nie chce tego ślubu. Także to jest, to jest jedna rzecz, za co bardzo dziękuję. A druga rzecz, to ja dzisiaj tutaj jechałem, słuchajcie, bo wiele rzeczy, rzeczy się w moim życiu dzieje i, i chciałbym wszystkim mówić, słuchajcie, to już nie jestem ja, to ja jestem inny. Ja jestem dobry człowiek, no nie? Zrozumcie, to co było, to co opowiadali, to już są bzdury, ja już jestem kim inny, no nie? I słuchajcie, i wychodzę z tego metra, kurwa, <laughs> zobaczyłem te kobiety, parę osób mnie tu, zobaczyłem jakąś pro- protesty, zamykają tutaj, prze... mówię, kurwa, mówię zaraz, przepraszam, miałem nie kląć, przepraszam. I mówię, i, i mówię, idzie wariat do tej piwnicy, do, <laughs> żeby się z innymi utożsamić. I słuchajcie, jak powiedzieliście o tych y, problemach, ja się z reguły nie zgłaszam, ale ponieważ tyle lat jestem i mam doświadczenie, wiedziałem, że nie mam szans na wypowiedź już, jeśli się nie zgłoszę. A leżało mi to tak na sercu, że po prostu wydawało mi się dzisiaj znowu, że jestem normalny. Po co ja tu jadę? Przecież takie słońce, mogę się popalać, nie? Będę, będę wyglądał jak Radek, kurczę, czarny jak ten. Ale, ale niestety, jak posłuchałem paru wypowiedzi, to zobaczyłem, że niczym się nie różni tutaj od nikogo. Niczym. Niczym. No może wiekiem jestem, nie, to już starsi są nawet ode mnie. No.
<clears throat> Ale zawsze znajdę tą swoją wyjątkowość, że ja tu jestem <laughs> wyjątkowy, tak jak każdy mówił. Ale dziękuję, że jesteście, że, że jest to spotkanie, że jest Maciuś, który o to dba. Bo wierzcie mi, no, tutaj każdy przyjdzie się wysra i tak dalej, ale tutaj trzeba przyjść wcześniej i, i trochę zrobić, trzeba podjąć tą służbę, nie? Co każdy ma w dupie tak naprawdę, nie? Każdy ma to w dupie, chce tu przyjść, ale jemu nikt nie płaci, kurwa, za... przepraszam, miałem nie kląć, nie? Jemu nikt nie płaci, że on z tymi kluczami tu przyjdzie, nie? Także weźcie to sobie kiedyś do serca i coś zróbcie dla tej wspólnoty, nie? Bo, bo może będzie kiedyś za późno, żeby, żeby coś zrobić. Już, już, już niektórych nie będzie po prostu. Nie, nie wiem, dlaczego to mówię, ale miałem to dzisiaj powiedzieć i, i dziękuję, że mogłem powiedzieć. Ale kocham was, pamiętajcie, bo jestem taki sam, bo też mam to w dupie, też mi się nie chce tutaj przyjeżdżać, a kiedyś tu przyjeżdżałem codziennie, nie? Ale teraz mam to w dupie, nie? Bo nie ma wdzięczności, nie ma, nie ma czegoś takiego, że chociaż powiedzieć dziękuję, nie? Tylko kurwa, przepraszam, miałem nie kląć, tylko jest ten, jest ten fałsz i obłuda, że mnie tu w ogóle nie było, nie? Mnie tu w ogóle nie było. Oni to sami wymyślili, sami zrobili. Tak. Nagle wzięli i zrobili. No nie. No, Kurwa. Przepraszam, miałem nie kląć. Wszystkiego dobrego, kocham was, ale może się kiedyś z tym pogodzę, nie? Po, po, po śmierci.